Niektórzy twierdzą, nagrywając filmiki tutaj, że były to miasta, garnizony. To nie jest prawdą, to były tylko koszary wojskowe. Obecnie miejscowość Kłomino to tylko trzy budynki koszarowe po niemieckie, takie jak ten, który należał do Nadleśnictwa Czarnobór, dlatego jest jeszcze tak dobrze zachowany. I jeden blok poradziecki, który Wam pokażę później. Obok tego budynku znajduje się mównica. Jak widać, zdobione ściany tej mównicy. I tutaj wejście na tą mównicę. Drugi z budynków koszarowych po niemieckich znajdujących się w Kłominie. Przedostatni, który ocalał. I trzeci budynek koszarowy po niemiecki, który tutaj przetrwał. Tu znajduje się ostatni budynek wybudowany przez armię sowiecką, budynek mieszkalny, który już częściowo jest zamieszkały, jak widać remontowany. Reszta takich budynków, było ich tutaj dwa i bloki typu warszawiaki znajdujące się tutaj, z których zostały już tylko zmielone hałdy, zostały wyburzone. To jest właśnie ten ostatni budynek koszarowy po niemiecki, który Wam pokazałem. Ten blok tutaj, Leningrad poradziecki, Armii Sowieckiej, i tamten przedostatni przed nim koszarowy. No i ten pierwszy to są tylko te cztery budynki, które zostały w tej miejscowości. Reszta, jak widać tutaj na tych hałdach tego gruzu, jest rozebrana i zmielona. Idąc prosto wzdłuż tych hałd gruzów, kierując się w stronę lasu, dojdziecie do ciekawego zbiornika. Wypełniony wodą. Być może pełnił on funkcję zbiornika przeciwpożarowego. Nie znam jego przeznaczenia, więc nie będę się wypowiadał na ten temat.
Wyjeżdżając z Kłomina, jadąc w kierunku Sypniewa drogą, po prawej stronie w lesie jest bardzo dużo ruin budynków koszarowych poniemieckich, które zostały w trakcie natarć naszych wojsk i wojsk armii sowieckiej tutaj zniszczonych. Armia sowiecka, obejmując ten teren i te budynki, oczywiście przejęła tylko budynki, które się nadawały do zamieszkania, a te, które już były tutaj spalone, po prostu wysadzili lub rozebrali. Następne takie pomieszczenie piwniczne, które znalazłem tutaj w lesie. Zobaczcie. No i teraz taka prawdziwa piwniczka, bo widać, ciągnie się ona wzdłuż całego budynku. Jestem pod niemal całym budynkiem koszarowca. Troszeczkę słabe światło mam, ale widać, że tutaj ktoś, ktoś przychodzi, sprząta. No nie będę szedł tam dalej. Ciągnie się ona jeszcze raz taki kawałek, jak przeszłem. Więc jest, jest co tutaj naprawdę zobaczyć. Ten budynek znajduje się w okolicach kasyna wojskowego. Odnalazłem ruiny domu oficera. Jestem całkowicie przekonany, że to są ruiny domu oficera. Jest to bardzo duży teren, jeden budynek, widać w kształcie kwadratu i dookoła takie elementy, jak widać. Budynek został wysadzony. Ciekawostką jest również to, że znalazłem tutaj piwniczkę. Pozostałości domu oficera i kasyna Westfalenhof.
Wejście główne od strony wschodniej do kasyna wojskowego. Zdjęcia tego kasyna możecie znaleźć na stronie Fotopolska Kłomino. Jedną z ciekawostek, które musicie zobaczyć na terenie Westfalenhof, teraz Kłomina, są poniemieckie strzelnice wybudowane tutaj w pobliżu miejscowości. Ta składa się z dziewięciu ścian, siedem prostych, a dwie ostatnie tak jakby ramionami skierowane do środka. Nie znam dokładnego przeznaczenia tej strzelnicy, więc nie mogę się wypowiedzieć na ten temat, czy to była strzelnica czołgowa. Myślę, że są fachowcy, którzy będą umieli na to pytanie odpowiedzieć. Obok tej strzelnicy znajduje się druga strzelnica równoległa do tej strzelnicy z potężnym kulochwytem betonowym. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Takiej grubości mur kulochwytu tego i z tyłu pokażę Wam ścianę tego kulochwytu. No, to ściana tego kulochwytu, jak widać potężna, wysoka. Więc tutaj na tym torze tej strzelnicy Niemcy musieli używać jakiejś broni o dużym polu rażenia, gdzie te odłamki daleko leciały, więc zastosowali ten kulochwyt. Tutaj widać dokładnie tą ścianę tego kulochwytu i wewnątrz bardzo dużo ziemi. Jedno z miejsc ciekawych, które też warto tutaj odwiedzić, to jest ten elewator zbożowy znajdujący się przy drodze z Kłomina do Sypniewa. Poniemiecki budynek wybudowany tutaj w tym samym czasie co koszary.
Jeszcze jedno miejsce, które musicie koniecznie zobaczyć, to obozy znajdujące się tutaj koło miejscowości Kłomino, w których przebywali nasi jeńcy, Francuzi, jeńcy armii sowieckiej. Obok tych pomników upamiętniających miejsce tych obozów jest droga. Jest to nasyp kolejowy linii kolejowej, która tędy prowadziła od miejscowości Czaplinek do miejscowości Jastrowie. Niestety po wojnie zaraz armia sowiecka rozebrała tą linię kolejową i stal została wywieziona w głąb Związku Radzieckiego.